Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu, w którym zobaczymy, co dobrego w lipcu się wydarzy. Jeszcze mamy trochę czasu do końca miesiąca, także jest spory potencjał, że jeszcze wiele, wiele dobrego tutaj przed nami. Także zobaczymy, co tutaj karty dzisiaj pokażą. Do wyboru są dwie grupy, grupa numer 1 i grupa numer 2. Wybierzcie proszę intuicyjnie tę kartę i ten kamyczek, który bardziej Was do siebie przyciąga. Ten jest taki troszkę ciemniejszy, ale nadal jasny. Tak wygląda. Natomiast grupa numer 2 ma taki kamyczek. O, tak właśnie wygląda. Pamiętajcie jednak, że czytania są czytaniami ogólnymi, więc na pewno nie będą rezonować ze wszystkimi i są to czytania na ten lipiec, ok? Czyli lipiec 2025 roku. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Jest mi bardzo miło, że dajecie znać, jak te czytania z Wami rezonują, czy to są Wasze historie i jeżeli tutaj to czytanie też będzie z Wami rezonowało, albo będziecie chcieli dać znać, którą grupę wybraliście i jakich dobrych rzeczy spodziewacie się w lipcu, to będzie mi bardzo miło czytać takie komentarze. Jeżeli macie pomysły na jakieś czytania, tematy czytań, to też zostawiajcie je w komentarzach, na pewno wezmę je pod uwagę. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to zapraszam Was do opisu pod filmem, tam jest link do mojego Instagrama, tam jest nazwa maila, na który możecie napisać, żeby dostać ofertę, albo zapraszam Was też do zakładki posty na YouTubie i tam też oferta jest dostępna. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby wybrać grupę, to zatrzymajcie proszę film, a ja przechodzę już do grupy numer 1. Także grupa numer 1, jeżeli wybraliście ten kamyczek, to jest Wasze czytanie i zobaczymy sobie, co tutaj dla Was się do końca lipca dobrego pokaże. Mam kartę spokoju, wewnętrznej równowagi, prostoty, medytacji. No ta karta bardzo mocno właśnie wskazuje na to, że jeżeli za Wami był jakiś burzliwy czas, albo jeszcze jest jakiś taki burzliwy czas, to koniec lipca, ta druga połowa lipca szczególnie będzie obfitować właśnie w różnego rodzaju takie sprawy, które po pierwsze będą się wyjaśniać i które dadzą Wam spokój. Być może tutaj czekaliście na jakieś odpowiedzi, więc te odpowiedzi pojawią się do końca lipca. Natomiast generalnie mam też takie wrażenie, że Wy się nauczycie znajdować właśnie wewnętrzny spokój mimo chaosu, który gdzieś tam na zewnątrz panuje. Także ta karta mówi właśnie o tym, że będzie dużo spokoju, dużo też czuję właśnie takiej potrzeby w Was, żeby o ten spokój zabiegać w codzienności. Czyli jeżeli stwierdzicie w lipcu, że coś zaburza ten wasz spokój albo ktoś go zaburza, to będziecie się starać właśnie, mam wrażenie, przede wszystkim ten swój spokój, swoje dobro, taką wewnętrzną równowagę i balans stawiać na pierwszym miejscu. Więc cokolwiek, co nie będzie rezonowało z tym waszym spokojem, mam wrażenie, że będziecie odsuwać w miesiącu lipcu. Więc tutaj mogą być też takie energie na zasadzie priorytetyzowania siebie i swojego dobra.
Tak to wygląda. Ale generalnie mam takie poczucie, że ta druga połowa lipca będzie czymś, co będzie takim spokojniejszym czasem na pewno w Waszym życiu. Nawet jeżeli jeszcze się nie zapowiada, to w drugiej połowie lipca zdecydowanie będzie spokojniej niż w pierwszej i w przeszłości. Zobaczmy, co karty Tarota pokażą. Jaka jest wiadomość? Co dobrego w lipcu dla grupy numer 1? Dwójka mieczy. Tutaj jest jakaś decyzja do podjęcia, albo jakiś dystans, albo być może Wy wzbraniacie się przed podjęciem jakiejś decyzji. Natomiast mam wrażenie, że podjęcie tej decyzji łączy się tutaj u Was z jakimś nowym początkiem, z czymś, co będzie miało szansę realizować się przez kolejne miesiące i lata w Waszym życiu, więc w ogóle to może być bardzo taka ważna decyzja dla Was. Ta, przed którą stajecie, być może to jest w ogóle jakaś nowa możliwość, która pojawia się na Waszej drodze i wraz z pojawieniem się tej nowej możliwości, wraz tutaj z jakąś opcją, z jakąś okazją pojawiają się właśnie wątpliwości, czy to na pewno jest to, czy to na pewno jest dla mnie dobre. Natomiast cokolwiek to jest, mam wrażenie, że no właśnie to ma się przysłużyć Waszemu dobru i to ma doprowadzić Was do jakiegoś takiego większego też spokoju, czuję z tą kartą właśnie, czyli tutaj wracam do tej karty głównej, która była, bo As Pentakli to jest właśnie coś takiego bardzo stabilnego, co wymaga czasu, wymaga tutaj faktycznie inwestycji, czasu, energii, pracy, finansów, ale to jest też taka równomierna zapłata za to. Tak? Czyli tutaj cokolwiek by nie pojawiało się na Waszej drodze, to mam takie poczucie, że to jest albo coś, w kierunku czego Wy już chcieliście wcześniej dążyć i to się po prostu nagle pojawia przed Wami i być może wprawia Was tutaj, wiecie, jakby to, że dociera do Was, że to się wszystko realizuje. Że to, w kierunku czego pracowaliście, faktycznie ma szansę się teraz zrealizować i to najprawdopodobniej będzie coś bardzo dużego dla Was. Coś, co, tak jak mówię, będzie przez kolejne lata gdzieś w Waszym życiu obecne. Więc też nie ma się co dziwić, że macie tutaj jakiś dylemat, jaką decyzję podjąć, bo to jest bardzo poważna decyzja. To dotyczy jakiejś niesamowicie istotnej kwestii. Natomiast słuchajcie tutaj swojej intuicji i też nie wzbraniajcie się przed podjęciem tej decyzji, bo mam wrażenie, że to, co do Was przychodzi, to jest coś bardzo, bardzo dobrego dla Was. Tylko właśnie tutaj może się jakiś taki w Was wewnętrzny konflikt tworzyć. I też tak bardzo mocno czuję, nie dajcie się tutaj jakimś opiniom ludzi z Waszego otoczenia, tylko właśnie bazujcie bardziej na tej swojej wiedzy, swojej intuicji. Tutaj trzeba będzie najprawdopodobniej się właśnie wyciszyć, odizolować od tego, co mówią ludzie i zacząć słuchać siebie i odszukać właśnie taką wewnętrzną harmonię w Was. Co dobrego dla grupy numer 1 w lipcu? Co dobrego dla grupy numer 1 w lipcu? Proszę o kartę. Co dobrego dla grupy numer 1 w lipcu?
No właśnie, siódemka buław, czyli tutaj walczcie o swoje. Zadbajcie o tą taką właśnie wewnętrzną równowagę, czyli słuchajcie swojej intuicji, słuchajcie swoich przeczuć, które w ciele są u Was i kiedy się wyciszycie, na pewno znajdziecie połączenie właśnie z tą wewnętrzną wiedzą Waszą, z tą intuicją. Tylko tutaj potrzeba będzie szukania spokoju, tutaj będzie potrzeba właśnie wyciszenia się i odizolowania się od ludzi, którzy gdzieś tam będą Wam coś sugerować, tak? Myśląc, że wiedzą lepiej, myśląc, że wiedzą, co jest lepsze dla Was. Ja mam wrażenie, że tutaj może być też dużo skupienia właśnie na pracy, na rozwoju. To może być coś związanego właśnie z pracą, z rozwojem. To odnośnie czego będziecie te decyzje musieli podjąć. Ale mam też takie poczucie, że tutaj część z Was wraca właśnie do takiej równowagi i takiego świadomego życia, świadomego kreowania swojego życia. Kiedy izolujecie się właśnie od tego, co się dzieje na zewnątrz, od niesprzyjających ludzi, okoliczności, jakichś różnych wydarzeń i szukacie właśnie tej wewnętrznej równowagi. Tutaj inwestujecie w siebie. Mogą być jakieś kursy, jakieś szkolenia, jakieś warsztaty, certyfikaty, różnego rodzaju właśnie tego typu sprawy do końca lipca mogą jeszcze mieć miejsce, czyli na przykład podejmiecie decyzję, że chcecie wziąć udział w jakimś szkoleniu czy czymś właśnie podobnym, mimo tego, że gdzieś tam na zewnątrz powiedzmy okoliczności nie sprzyjają, ale wy czujecie, że to jest dla was. I to będzie bardzo dobra decyzja. Taki jakby właśnie samorozwój, powrót do tej równowagi, być może wrócicie tutaj do medytacji, do jakiegoś właśnie takiego połączenia z wyższym ja, z wszechświatem. Ale tutaj widzę dużo właśnie skupienia na sobie i to będzie energia, która bardzo będzie Wam sprzyjała do końca lipca. Poproszę jeszcze o informację, co dobrego zmierza do grupy numer 1 do końca lipca. Co dobrego zmierza do końca lipca? Siódemka miecz, no właśnie, będziecie się uwalniać tutaj od różnego rodzaju niesprzyjających Wam osób, od tego, co gdzieś tam, mam wrażenie, wcześniej na to przymykaliście oko, że jakoś to będzie, ale mam wrażenie, że nie, że już nie będziecie pozwalać na to, żeby ktoś obrabowywał Was z Waszego szczęścia, z Waszej energii, z tego, co Wy czujecie, że jest dla Was dobre. Tutaj będzie pełnia skupienia właśnie na Was i takimi małymi kroczkami mam wrażenie, że będziecie się chcieli właśnie izolować od wszystkiego i od wszystkich, którzy gdzieś tam pozbawiają Was tego spokoju, tej równowagi. Tutaj mam 7-7, mogą być jakieś synchroniczności, właśnie 777 na przykład, tego typu energia. Ale tak jakbyście już nie chcieli żyć w jakimś kłamstwie, nie chcieli pozwalać na to, żeby ludzie przekraczali Wasze granice, żeby dosłownie odbierali Wam coś, co jest Wasze. Jakiś taki spokój wewnętrzny.
Tutaj dla części z Was też czuję, że możecie jakąś działalność zakładać, żeby właśnie stopniowo odchodzić od jakiejś pracy, która Was nie satysfakcjonuje, jakieś dodatkowe źródło dochodu stosować. I mam rycerza pentakli, czyli właśnie takie powolne budowanie przyszłości, która wow, będzie mega stabilna. Dziesiątka pentakli to jest energia rodziny, solidnych fundamentów, spełnienia, partnerstwa, takiej wzajemnego wsparcia. I Wy właśnie do tego dążycie. Z tym rycerzem pentakli. Jesteście bardzo... Tam wcześniej był paź pentakli, teraz jest rycerz pentakli, czyli też ten progres będzie coraz większy w Waszym przypadku. W miesiącu lipcu będziecie zauważać, jak tak naprawdę z dnia na dzień Wasze zaangażowanie i też mam takie poczucie właśnie to oddanie tej Waszej misji będzie coraz bardziej widoczne, bo będziecie też widzieć, dokąd Wy zmierzacie. Tu w ogóle jakieś sprawy w związku z nieruchomością mogą mieć miejsce. Dziesiątka pentakli, coś, co da Wam pełnię szczęścia, spełnienia. Bardzo solidne fundamenty. Możecie tworzyć teraz, do końca lipca, na przykład ten kurs, na który się udacie, albo w ogóle kierunek, w którym pójdziecie, dzięki słuchaniu siebie, tej swojej wewnętrznej mądrości, to może być kierunek, który naprawdę później przez wiele lat będzie dla Was bardzo taki przynoszący ogromną obfitość, ogromne szczęście, ogromne spełnienie. Poproszę jeszcze o kartę dla grupy numer 1. Co dobrego do końca lipca? Piątka buław. No właśnie, i ósemka kielichów w tle. Więc będziecie odchodzić od czegoś, od kogoś, kto lub co sprawiało, że był jakiś taki wewnętrzny konflikt w Was. Być może od dłuższego czasu się biliście się z myślami, czy zostawić coś za sobą, bo to, od czego odchodzicie, wcale nie jest złe. To miało jakiś potencjał, to miało szansę się rozwijać. Widzieliście w tym wiele szans i możliwości właśnie, żeby tutaj inwestować w tego kogoś lub w to coś, ale ostatecznie stwierdzacie, że czeka na Was coś lepszego, idziecie w stronę słońca, zostawiając za sobą jakiś chaos, jakiś konflikt. Miejsce bądź osobę, która właśnie zaburzała ten wasz wewnętrzny spokój. Siła. Stajecie w swojej sile, idziecie z odwagą i nie będziecie się za sobą oglądać już. Idziecie po prostu przed siebie, słuchacie siebie, jesteście pewni tego, co robicie. Tutaj budzi się wasza wewnętrzna moc, wasza wewnętrzna siła. Może być też odwaga do tego, żeby tutaj współpracować z innymi. Tak jak mówię, część z Was zdecyduje się jakąś działalność założyć, wejść w jakąś współpracę, w jakiś projekt. Może to być projekt zespołowy, ale może być też tak, że to Wy się kreatywnie jakoś uzewnętrznicie do końca lipca, że postanowicie, że to już jest wasz czas, że nie będziecie słuchać ludzi, którzy mówią i jakoś was zniechęcają do tego, tylko właśnie postawicie na siebie i na to, co wy czujecie. I tutaj jest ogromny glow up, tak? Więc jeżeli w ogóle ćwiczyliście albo, nie wiem, być może część z was uda się do fryzjera, ale tutaj jest ogromny glow up, taki naprawdę Odbudowanie siebie i w środku, i na zewnątrz. To będzie w ogóle widać, że wy stajecie w swojej sile, że jesteście pewni siebie, że znacie swoją wartość. To będzie widać i w środku, i na zewnątrz. No i mi się właśnie odwraca tutaj karta sądu, a na spodzie mam znowu tę dziesiątkę pentakli. Także tutaj jest energia podsumowania. Czuję, że część osób może w ogóle zdecydować, że ktoś z rodziny albo jakieś takie bliskie osoby, z którymi mogą Was łączyć więzy krwi, to nie są osoby, z którymi Wy czujecie, że nadajecie na tych samych falach i tutaj w tym obszarze mogą być jakieś odcięcia, ale to dlatego, że Wy nie pozwolicie sobie już dłużej żyć w jakimś kłamstwie, tak? Tutaj chcecie autentyczności, więc podsumowujecie pewne energie właśnie, pewne doświadczenia, no i dostrzegacie to, że coś już nie ma potencjału, że Wy chcecie wyjść wyżej, a coś albo ktoś Was cały czas trzyma w tym jednym miejscu. To może równie dobrze dotyczyć jakiejś pracy, którą macie, tak? Już na przykład od dłuższego czasu i niby nie jest źle, ale jednak chcecie mierzyć wyżej, chcecie wejść wyżej i tutaj mam wrażenie, że właśnie wraz z tym stanięciem w swojej sile, w takiej pewności siebie i działaniu z taką odwagą, wy być może przeżyjecie właśnie jakiś taki skok kwantowy, tak? Doświadczycie wejścia po prostu na wyższy poziom świadomości, wyższy poziom rozwoju duchowego. Bardzo dobrze to wygląda. W każdym razie do końca lipca jest jakiś taki nowy początek, który się budzi przed Wami. On będzie wymagał podjęcia decyzji, która najprawdopodobniej nie będzie wygodna, którą mogą ludzie komentować, którą, wiecie, gdzieś tam ktoś będzie w jakimś stopniu być może Was nakłaniał, że to nie jest najlepsza decyzja do podjęcia dla Was, ale Wy będziecie to czuć. Będziecie czuć, że to jest dla Was dobre. Także później, tak naprawdę jak pójdziecie stopniowo w tym nowym kierunku, tworzy się dla Wami zupełnie nowa rzeczywistość, w której Wy jesteście silniejsi, bardziej pewni siebie. W ogóle tutaj jest masa zaufania do siebie, masa odwagi, działania w zgodzie ze sobą, takiej autentyczności i odcinania się od tego i od tych ludzi, którzy no nie są kompatybilni z Waszym nowym wizerunkiem, tak? Z tą nową częstotliwością. No dobrze, słuchajcie, karta rada dla Was na końcówkę lipca. Jak to tutaj wygląda? Jaka jest rada dla grupy numer 1 na lipiec? Jaka jest rada na lipiec? Mhm. Wow. <laughs> No właśnie, tutaj chodzi o to, żeby spriorytetyzować ten wewnętrzny spokój. Wow, jak bardzo to jest w ogóle kompatybilne z tym, co tutaj mamy. Z tą kartą, która była na początku. Tutaj wasz spokój wewnętrzny jest najważniejszy do końca lipca i wszystko i wszystkich, którzy będą wam ten spokój wewnętrzny zaburzać, czuję, że będziecie chcieli odsunąć. Czuję, że postawicie po prostu na siebie i zauważycie już w lipcu, do końca lipca zauważycie pozytywne zmiany, które się w związku z tym wiążą.
W Was samych przede wszystkim. Także tutaj jest karta rada, która właśnie zachęca Was do tego, żebyście dbali o harmonię, spokój, żebyście dbali o takie wewnętrzne wyciszenie, wewnętrzną równowagę i to, co daje Wam szczęście, to, co daje Wam spełnienie. Także grupa numer 1, taki przekaz jest dla Was. Dajcie znać, czy to była Wasza historia i jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Ok, a ja zapraszam grupę numer 2. Jeżeli wybraliście ten kamyczek, to jest Wasze czytanie. Kamyczek położę tutaj i karta, która dzisiaj dla Was jest, to karta jakiejś takiej rezerwacji, ale tutaj jest też coś odnośnie pragnienia, wartości. Wiecie co? Coś, w kierunku czego pracowaliście, się zrealizuje do końca lipca. Mimo że Wy być może nie czujecie, że na horyzoncie coś tutaj się święci, <laughs> że tak powiem, ale mam takie poczucie, że coś w kierunku czegoś Wy albo coś manifestowaliście, albo pracowaliście w jakimś kierunku i to się spełni do końca lipca. Mieliście tutaj dużo jakiejś nadziei na coś, jakieś takie życzenie, manifestację, coś pragnęliście przyciągnąć do swojego życia. I tutaj też bardzo mocno czuję, jeżeli manifestowaliście i już coś uznaliście za swoje, to w miesiącu lipcu faktycznie zobaczycie, że to jest wasze. Tak? Czyli ta manifestacja, że wypuszczam to życzenie do wszechświata, czy do czegokolwiek, w co wierzycie, i po prostu zostawiam tą intencję tak puszczoną, nie przywiązuję się za bardzo do tego, ale w środku mam to takie poczucie, że to już jest moje. No i faktycznie będzie. W miesiącu lipcu zobaczycie, że coś, na czym Wam zależało, faktycznie będzie wasze. Jest już wasze, ale będzie, wiecie, tak faktycznie, fizycznie wasze. No bardzo ciekawe. Zobaczmy sobie, co karty Tarota dla grupy numer 2. Co dobrego w lipcu? Co dobrego w lipcu dla grupy numer 2 się szykuje? Szóstka mieczy. To może być jakieś coś związanego z podróżą, z przeprowadzką, z wypłynięciem na jakieś takie spokojniejsze wody. To może być też energia naprawiania jakiegoś konfliktu z jakąś bratnią duszą albo spełnienia waszego marzenia z dzieciństwa. Wszechświat Wam daje tutaj kielich pełen możliwości. Wszechświat Wam już tutaj, że tak powiem, podkłada to, co dla Was będzie dobre. I mam takie poczucie, że Wy będziecie z tego korzystać, Wy będziecie chcieli skorzystać z tej okazji, z tej możliwości. Ale tak jak mówię, to może być też, jeżeli to nie jest jakaś taka energia przeprowadzki czy spełnionego marzenia z dzieciństwa, to może być pogodzenie się z kimś, z kimś, kto dla Was był istotny, z kimś ważnym dla Was. Co dobrego jeszcze dla grupy numer 2 do końca lipca? Co dobrego dla grupy numer 2 do końca lipca?
Teraz jeszcze do mnie przyszła jedna interpretacja. Możecie poznać w trakcie podróży swoją bratnią duszę. To też jest dla części z Was wiadomość. Mam kartę siły. No właśnie, tutaj był upór z Waszej strony i taka determinacja, żeby coś <laughs> osiągnąć i to może być coś związanego z uczuciami, bo mamy rycerza kielichów na spodzie. Czyli to może być coś, w kierunku czego Wy naprawdę mieliście tutaj bardzo dużo pasji, dużo nadziei, dużo być może też takiego marzycielstwa, tak? Takiego marzycielskiego podejścia, ale to się zrealizuje faktycznie. To się faktycznie zrealizuje w lipcu. Tutaj Wasze zaangażowanie, Wasz upór, Wasza determinacja, żeby coś osiągnąć, przyniesie rezultat. Jeżeli to jest historia poznania kogoś, to mam wrażenie, że ta chemia będzie po prostu momentalna. Wy od razu, widząc tego człowieka, będziecie wiedzieć, że to jest ktoś ważny dla Was, że to jest Wasza bratnia dusza. Coś nam się odwróciło. Wow, <laughs> dobra. Kochankowie, no słuchajcie, temat tego poznania bratniej duszy się bardzo mocno tutaj nam rzuca na stół. Mamy kochanków, na spodzie jest trójka kielichów. To może być w trakcie jakiejś podróży na jakieś przyjęcie, czy jakiegoś spotkania grupowego i będziecie gdzieś jechać na przykład z przyjaciółmi gdzieś na wakacje i tam z tymi przyjaciółmi, z tymi znajomymi możecie spotkać tę osobę, będąc właśnie w grupie większej osób, ale też czuję, że właśnie tutaj no, ta pasja, ta chemia, to takie przyciąganie, to jest coś, co momentalnie się pojawi między wami i ja mam tutaj jeszcze z tą kartą rezerwacji, ja mam takie poczucie, że jak wy zobaczycie tę osobę i ta osoba zobaczy was, to momentalnie po prostu będzie takie: ty jesteś mój, ty jesteś moja. Coś na tej zasadzie, czyli tak jakby zarezerwujecie sobie siebie. Czyli będą tutaj być może właśnie jakieś takie, wiecie, odważne bardzo deklaracje, ale jakby to będzie tak niezaprzeczalne, to co jest między wami, to połączenie, wy po prostu tak na takim głębokim, świadomym poziomie będziecie czuć, że to jest ktoś dla was. I tak jak mówię, tutaj jakieś przyjęcie, miło spędzony czas, to może być osoba, która, wiecie, gdzieś tam poznacie ją w trakcie jakiejś imprezy albo właśnie jakiegoś takiego wyjazdu z grupą osób, z którymi po prostu świetnie się czujecie, albo na przykład ta osoba może być w grupie znajomych. Ale tutaj no ewidentnie, ewidentnie się coś kroi. <laughs> Wow. Dziesiątka mieczy, mogliście dużo doświadczyć w przeszłości i tamta osoba też. Siódemka pentakli, ale tutaj jest dużo cierpliwości, dużo wytrwałości. Być może wy już mieliście takie poczucie, że nic, nic dobrego was nie czeka, że to jakby nie ma szansy się zrealizować, jakaś relacja, jakieś partnerstwo, że już wszystko, co mogliście dobrego doświadczyć, to już było. I teraz nie ma jakby szansy na to, żeby tutaj coś jeszcze się pojawiło między wami a waszą osobą, jakąś taką wymarzoną, którą chcieliście przyciągnąć do swojego życia i być może od dłuższego czasu. Coś tu 7 miesięcy temu mogło się wydarzyć.
Jakaś taka ważna, ważna kwestia mogła się wydarzyć 7 miesięcy temu. Ale też właśnie czuję tutaj z tą siódemką pentakli, że właśnie miesiąc lipiec jest miesiącem przełomowym dla Was, kiedy w końcu się domknie ten jakiś taki cykl, gdzie było dużo, dużo jakiegoś cierpienia, dużo właśnie jakichś blokad, dużo bólu, z którym się uporaliście. Mam wrażenie, że w miesiącu lipcu jest szansa na zakończenie właśnie jakiejś takiej wieloletniej pracy, którą wkładaliście sami w siebie, żeby coś domknąć, żeby ostatecznie się rozliczyć z przeszłością. Co dobrego jeszcze? Co dobrego dla grupy numer 2 do końca lipca? Wow, cesarzowa. No uważajcie, bo może być szybka ciąża. <laughs> Ale też mam takie poczucie, że wow, popatrzcie, tu jest cesarzowa, na spodzie mam <laughs> cesarza. Wow, naprawdę. To jest ktoś, kto jest Wam przeznaczony i widząc te dwie karty, mnie absolutnie już nie dziwi to, że jak Wy siebie zobaczycie, to po prostu to będzie momentalne, kiedy Wy obydwoje stwierdzicie, że tak, Ty jesteś mój, tak, Ty jesteś moja. To jest po prostu potwierdzenie tego. Jeszcze tutaj mam na spodzie kartę Słońca. Wow. Słuchajcie, aż nie wiem, co mam powiedzieć. To jest ktoś dla Was. To jest ktoś dla Was. Naprawdę. Ktoś, na kogo czekaliście. Ktoś, na kogo czekaliście i leczyliście siebie, swoje rany. I to mogło trwać bardzo, bardzo długo, zanim Wy się spotkaliście z tą osobą. Ale wygląda na to, że do końca lipca to się wydarzy faktycznie. To jest ktoś, kto jest na tej samej częstotliwości co wy, tak? Ktoś, kto będzie was doskonale rozumiał, ktoś, dzięki komu wy będziecie się rozwijać, ale też wy pomożecie rozwinąć się tej drugiej osobie. To będzie niesamowicie dojrzałe partnerstwo. I wy, i tamta osoba jesteście po przejściach. Ale jesteście gotowi na siebie bardziej niż kiedykolwiek. Naprawdę, aż po prostu odjęło mi mowę. Co dobrego dla grupy numer 2 do końca lipca. Co dobrego dla grupy numer 2 do końca lipca. Trójka mieczy i dziewiątka pentakli. Dużo inwestowania to było właśnie w to, żeby się uleczyć z kogoś, z czegoś. Ale mam takie poczucie, że to w końcu faktycznie się ten proces domknie.
Pozwolicie zaufać komuś mimo tych zranień, które były w przeszłości, bo widzicie w tym potencjał. I być może ta osoba też będzie miała takie przeświadczenie, że gdzieś tam pojawi się taka myśl, kurczę, a może to jest zbyt piękne, ale mam takie poczucie, że obydwoje będziecie widzieć w sobie potencjał i dlatego zaryzykujecie, dlatego dacie sobie przestrzeń właśnie na to, żeby się otworzyć na siebie nawzajem. Mimo tych trudnych doświadczeń z przeszłości. Co dobrego do końca lipca dla grupy numer 2. Poproszę o ostatnią kartę. Grupa numer 2. Co dobrego? Karta świata. To może być jakaś podróż albo decyzja o przeprowadzce, ale jest też energia po prostu zrzucenia jakiegoś ciężaru, który był w waszym życiu obecny, jakiejś takiej przeszłości, która była bardzo ciężka dla was. Domyka się cykl jakiś. Wraz ze spotkaniem, z poznaniem tamtej osoby, która jest wam przeznaczona, która jest dokładnie na tym samym poziomie jak wy, jeśli chodzi właśnie o rozwój, częstotliwość, jakieś takie, wiecie, przyciąganie energetyczne i ten poziom właśnie taki samoświadomości, coś takiego bardzo mocno czuję. To jest ktoś, naprawdę, z kim naprawdę będziecie czuli, że nadajecie na tych samych falach. Wraz z pojawieniem się tej osoby kończy się jakiś ciężar. Kończy się trud przeszłości, trud jakichś przeszłych zdarzeń i ten cykl się w końcu zamyka. Tu, tak jak mówię, to może być w ogóle osoba, która będzie gdzieś... To będzie osoba, która może być gdzieś poznana albo w podróży, albo będzie was dzielił dystans na początku. Ale tak czy inaczej, wszystko będzie dobrze. To jest naprawdę ktoś dla was. Więc niech was ten dystans nie zmyli przypadkiem, bo wygląda to naprawdę bardzo, bardzo obiecująco. Ja w ogóle mam takie poczucie, że wy... Może będzie wam przykro, że was dzieli dystans, ale będziecie nadal chcieli po prostu tutaj bardzo mocno być przy tej osobie i ta osoba też będzie zdeterminowana i nastawiona na was. Więc ten dystans przestanie mieć znaczenie w pewnym momencie, tak? Będziecie kombinować, jak tutaj ten jakieś takie właśnie trudy związane z podróżami, być może do siebie nawzajem, jak to zakończyć, tak? Też właśnie te podróże przez jakiś czas mogą być tym czymś, co będzie, wiecie, powodowało, że jest wam po prostu przykro, ale tak jak mówię, uda wam się znaleźć rozwiązanie, które będzie zakończone sukcesem. Uda wam się dogadać w tej kwestii. Wow. Dobrze, karta rada dla grupy numer 2, poproszę. Ok, bądź dobry dla siebie i dla innych. I tutaj jest potrzebna właśnie jakieś takie współczucie, empatia, miłość i takie właśnie dobre podejście do innych. Ja mam też takie poczucie właśnie, że no ta osoba i spotkanie tej osoby może być dla Was takim wyzwaniem, żeby zaakceptować to, że faktycznie pojawia się w Waszym życiu w końcu ktoś, kto nadaje na tych samych falach co Wy.
I tutaj może się właśnie coś takiego uruchomić, że no nie będziecie na początku w to gdzieś tam dowierzać, tak? Albo włączy się jakiś taki wewnętrzny lęk, ale i tak mam takie poczucie, że jak wy zobaczycie tę osobę, to po prostu będziecie wiedzieć, że to jest ktoś dla was. I to wewnętrzne czucie też czuję, żeby tutaj uruchomić w tym przypadku, jeśli chodzi właśnie o tę osobę. Żeby zaufać sobie. Także tak to tutaj wygląda. No, grupa numer 2. Dajcie znać, jak to czytanie z Wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie znać, na przykład w sierpniu, czy ta historia się zrealizowała, jak to tam u Was wyglądało. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. No i do zobaczenia następnym razem.